W dzisiejszych czasach się y, zapomina o tym, że dyskomfort to jest no. część naszego życia. Ostatnio o tym rozmawialiśmy. Stoicy robili to przez ascezę. Wyzbywali się skrajnych emocji, rezygnowali z przyjemności jakichkolwiek i osiągali tą taką stabilność. Tylko teraz powiedz dzieciakowi, szesnastolatkowi, który ma TikToka tutaj, tutaj ma reklamę Snickersa, żeby opierdolić fat. Wydają miliardy, żeby tego Snickersa pchać zafatowanego. Miliardy, żebyś ty siedział na TikToku. I co, kurwa? I ty powiesz, mm, nie chcę rzeczy materialne jak stoik. Wy, usiądę jak Budda na wzgórzu. No nie jest to, kurwa, realne, nie? A społeczeństwo to leaderboard. Zaczynasz i, kurwa, po prostu wspinasz się na leaderboardzie społecznym, tak? No zaczynasz lepiej wyglądać, jesteś wyżej, no bo lalka na ciebie też patrzy, kurwa, jak ty wyglądasz. No i to są takie podstawowe sprawy. Czyli ty dostajesz coś za ten dyskomfort. Nie potrzebujesz być najszybszy na świecie w promilu sto osób na osiem miliardów, nie? Ty potrzebujesz być po prostu w czymś dobry.